Hej, dzień dobry, witam wszystkich, tutaj Kaminari. Wczoraj przyszły nowe pasy do szlifierki, wielki osos. Dlatego pomyślałem, że korzystając z tego właśnie, że mam oprócz nowych pasów nową stal pociętą na fajne płaskowniczki, pomyślałem, że wypuszczę serię kilku klasyków, takich bushcraftów, terenowców, takie freestyle trochę, także zaczynamy. Także montujemy płaskowniczek w madle na tle tego syfu, ale w warsztacie jak jest czysto, to znaczy, że się nic nie dzieje, czyli się ludzie lenią. Ach. Następnie szablonik. Szablon mam z jakiejś strony internetowej z szablonami noży, bo tak, niczego nowego się nie wymyśli, jeżeli chodzi o tematykę noży, bushcraftów i tak dalej, no. Drugiego koła nie wymyślisz. Aczkolwiek trochę go przerobiłem po swojemu, no ale to już kwestia wygody rękojeści i tak dalej. Po prostu takie bardziej mi się podobają. Tym bardziej, że będą rękojeści z G10 w takim trochę taktycznym klimacie, także zresztą zobaczycie sami. To jest najprostsza droga, jeżeli chodzi o robienie noży. A tu sobie będą... O, nie zmieści się. Dobra, to jeszcze wezmę kolejny płaskownik. Wzór noża, taka finka, bushcrafto, nie wiadomo co. No klasyk klasyków. Na taśmie klejącej. To jest odcinek z cyklu jak zrobić najprostszy nóż ever. W sumie taki poradnik. Jeżeli zaczynacie dopiero swoją przygodę z nożami, to jest bardzo dobry sposób. Zawsze macie, biorąc takie szablony z internetu, zawsze macie pewność, dobra, zawsze, prawie zawsze, macie większą pewność, że kształt waszego noża będzie odpowiedni, jeżeli chodzi o ergonomię, geometrię ostrza. To już jest sprawdzony patent. Także polecam ludziom, którzy zaczynają z nożami. Dzisiaj pomaga mi moja molałka, robi za statyw. Nie widzicie jej, ale ona tu jest z nami.
Chwała Bogu, że nie widzą.
Ale słyszą.
Jeden blank wstępnie wycięty, teraz sobie ostygnie. I jazda z kolejnymi. Jeden już wcześniej testowo sobie wyciąłem z tej samej stali, także będą dwa takie i dwa takie. Czyli takie dwa bardziej klasyczne i dwa bardziej taktyczne. Czy tam pseudotaktyczne.
Gdybym miał wybrać rzecz w mojej pracy, której nienawidzę najbardziej, to byłoby to właśnie szlifowanie i cięcie G10. Nie ma gorszego paskudztwa, przynajmniej nie używam na szczęście gorszego cholerstwa przy szlifowaniu. Mnóstwo szkodliwego pyłu, mikroskopijnych igiełek, które tylko czekają, żeby się dostać do waszych płuc i zrobić wam wielką krzywdę. Także jeżeli szlifujecie G10, tniecie cokolwiek, jakakolwiek zabawa z G10, konieczna jest dobra maska, wentylacja, wyciągi, bo bez tego będzie kiepsko z wami. Ostrza potraktowałem chlorkiem żelaza stężonym roztworem, także przyciemniło nam ostrze. Teraz obydwa noże trafią do maszyny do stonewashu, czyli zostaną ukamieniowane. Nasze ukamieniowane i ubogacone kulturowo ostrza wyglądają teraz tak. Noże prawie gotowe. Pozostało wyczyszczenie, naostrzenie, potraktowanie WD-40 i logo. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym.